Jakim człowiekiem był Marek Edelman? To ja odpowiem słowami Hanny Krall, która znała go też bardzo dobrze. Ona mówiła, że Marek Edelman po pierwsze nie znał dwóch uczuć. Nie znał strachu i nie znał głodu. Pomagało mu to oczywiście w czasie wojny w getcie, ale potem ten brak strachu pomagał mu oczywiście też po, po wojnie, kiedy już był lekarzem, kiedy przeprowadzał te swoje czasem szalone przecież, nowatorskie operacje, potem kiedy był w opozycji, potem kiedy miał bardzo często zdanie przeciwne niż wszyscy. Prowokował, po to prowokował, żeby zmusić do myślenia. Ale to też się przecież brało właśnie z braku strachu. A jakim był człowiekiem tak na co dzień, kiedy tutaj do niego przez lata całe żeśmy przyjeżdżali? No właśnie, zawsze można było liczyć na coś do zjedzenia, coś do wypicia, a ponadto na świetne rozmowy. Nie tylko rozmowy o getcie, bo on nie chciał w tym getcie się zamykać. To getto cały czas w nim żyło i przekładał je na sytuację dzisiejszą, na bardzo prozaiczne sprawy. Kiedy się od niego wychodziło, to człowiek wychodził uskrzydlony i no właśnie pozbawiony strachu. Bo sobie myślał, no kurczę, ja się boję, ale przecież to jakieś głupoty. Marek Edelman dużo poważniejszych rzeczy się nie bał. No to czego się w życiu bać? To jest bardzo osobista rzecz, o której teraz powiem, związana z doktorem, bo tak do niego mówiliśmy. Mnie w, po siedemnastu latach pracy zwolniono w dość brutalnych okolicznościach z Tygodnika Powszechnego za to, że za sprawy, no powiedziałbym, polityczno-okołokościelne. Miałem na utrzymaniu roczne dziecko, żonę niepracującą. I jednym z osób, które do mnie zadzwoniły, był doktor Edelman. I zapytał, co się dzieje, wytłumaczyłem mu. Mówi, hm, to wiesz co, szukaj tej pracy, a jakbyście nie mieli co jeść, to przyjedźcie do mnie na zupę. Dla ciebie, żony i Kubusia zawsze się znajdzie. I taką rozmowę pamięta się do końca życia. Głos Marka Edelmana jest ważny do dzisiaj. Także dlatego, że on jako człowiek doświadczony przewidział to, co się dzieje teraz.
Polska rozkwitała po osiemdziesiątym dziewiątym roku i kiedy Marek Edelman ostrzegał, uważajcie, zło się może odrodzić. Uważajcie, faszyści są gdzieś cały czas tam przyczajeni. Sam pisałem na jego rozkaz list do premiera Tuska, żeby zdelegalizować organizacje faszystowskie w Polsce, bo są bardzo niebezpieczne. I wtedy różni intelektualiści, mędrki mówiły, nie, nie, to przesada, o jakim faszyzmie my możemy mówić. To zresztą to jest błąd, bo przecież nie można porównywać faszyzmu wojennego z tym, co tutaj. To są teraz jakieś takie marginalne ruchy paru młodzieniaszków ogolonych do łysej skóry. Zostawmy ich. Marek Edelman wtedy już, a było to wiele, wiele lat temu, mówił, uważajcie. No i teraz mamy. Na ulicach nie jest grupka młodo, młodych, ogolonych ludzi, ale tysiące i są tolerowani przez państwo. Policja ich chroni, a nie chroni paru dziewczyn, które przeciwko nimi na ulicy siadają i przeciwko nimi protestują. Dzisiaj kojarzy mi się z Markiem Edelmanem jedno słowo. To jest słowo opór. Marek Edelman całe życie stawiał opór. Najpierw stawiał opór polskim faszystom przed wojną, jako młody człowiek, jako nastolatek. Potem stawiał opór w getcie, potem stawiał opór po wojnie komunistom. Teraz też by stawiał opór. Stawiałby opór a to zafałszowywaniu historii, a to właśnie tym narodowym marszom, faszystowskim marszom na ulicach, a to łamaniu praw człowieka. Ja jestem pewien, że Marek Edelman, gdyby żył, to by siedział dzisiaj na ulicy razem z tymi dziewczynami przeciwko marszom nazistów. I by w swoim zwyczaju oczywiście protestował, stawiałby opór.